Już nie tykam ścierwa, to ścierwo się tyka. Jeden zły ruch i pęka potylica. Jestem dziedzicem, przejmę ten tron. Coś jak Targaryen, z ciebie jest Sean. Show must go on, więc ja to tworzę. Każdy twój ruch, pożal się Boże. Ja dzielę i mnożę, czasem odejmuję. Mam w majtach fiuta, ty jesteś chujem. Tak to rymuję, a z was są szuje. Fałszywe ścierwa, pika rezerwa. Świeci się dioda, będę jak Joda. Ty masz niski poziom, Tyrion Lannister. Weź, że nic nie mów, weź zamknij pizdę. Jon Snow, po polsku to śnieg. Zadrzyj ze mną to sto lat pech. Ich jest tu trzech, a ja sam jeden. Już z nikim nie będę dzielił się chlebem. Ty leżysz i kwiczysz, zero ambicji. Ta panna w sumie ma smaczny lipstick. Trzeba być tolerancyjnym. Nie szanuję policji, ale im tego nie mówię. Coś jak każdy i wszyscy. Ja jestem małolat, nikogo nie słucham. Ty wiesz, że rapowanie to dobra fucha. Ja chcę się ruchać, ale nie z każdą. Szkoda, że życie to wielkie bagno. Mówi się trudno, leci się dalej. Ja tak nie umiem, w głowie mam żale. Ja się nie chwalę, bo nie mam czym. Fajnie, że w głowie siedzi mi rym. Może to mordo klucz do sukcesu. Ja mogę włożyć koszulę do dresów. Mam wiele stresu, bracie, już w życiu. Dobrze, że nie myślę o ćpaniu i piciu. Ty leżysz, kwiczysz, zero ambicji. Ta panna w sumie ma smaczny lipstick. Trzeba być tolerancyjnym. Nie szanuję policji, ale im tego nie mówię. Coś jak każdy i wszyscy.